Okej, witam was bardzo serdecznie w takim odcinku kolejnym z Maria Dory w Tomb Raider 2. I tak, mieliśmy tutaj wodę i trzeba było... I takie jedno pomieszczenie ominąłem. Wam zaraz wytłumaczę, co trzeba tam było zrobić. Po prostu idziecie tam na górę. Musicie znaleźć takie pomieszczenie, gdzie będzie na dole szkło. I gdy go znajdziecie, to wtedy zabijacie przeciwników. Musicie wlecieć w taką dziurę. Taką dziurę. I wcisnąć przycisk. No, taki przycisk tam jest, tylko poszukajcie, wziąć to drugie, to. No i gdy weźmiecie już to wtedy robicie... Macie czasówkę i idziecie tutaj. No, o Jezu. Długo mi zajęło. Przeżyłem. O Jezu. Czekajcie, bo trochę za cicho jest. Znaczy za głośno. Okej. Tak więc teraz musimy po prostu zrobić tak, że musimy... O Jezus Maria. O Boże, o Boże. Dzisiaj was uprzedzam, że dzisiaj jest niedziela i nagram nową serię, czyli Tomb Raider. Pół Jezu, co ja gadam. Kolejny odcinek z Minecrafcika. Minecrafta, tak. I nową serię jedną, tak. I mam nadzieję, że dzisiaj jakiegoś Raymana, no. Dzisiaj nagram ten odcinek z Lary i jeszcze jeden z Minecrafta, a jutro będzie z tej nowej serii i z Raymana. Tak. Wiem, że tych serii jest coraz mniej. Tak wyszło, no. Mało odcinków wrzucam, ale mam. No pewnie jak mi się uda to, to będę częściej Raymana nagrywał. A Rayman jest taki krótki, więc trochę mi to zajmie. 40 odcinków na stówę. Gdzie tu się idzie? Gdzie tu się idzie? Tu się idzie, tu. O, tu. O, o. Piękne.
Się postaram zrobić to na 3 party. A i mamy 3 T, nie? No, Secret Breaker. Siema wszystkim, teraz będzie po prostu jadka wielka. Uzi wam. Radzę wam Uzi brać, bo Uzi jest dosyć mocną bronią. <coughs> Przepraszam. Mówiłem, że mocną bronią jest dosyć. Nie jest taki, jak to powiedzieć, no. To nie jest takie mocne, fajne, takie najlepsze, że muszę ciągle używać ich. Nie! Po prostu mi się podoba ta broń, nie jest taka łatwa. Znaczy, pff, Jezu, nie jest taka słaba. Mocna jest. No ja ją lubię, więc potem jeszcze i tak nie będzie mało przeciwników, bo to dopiero nawet nie mamy jeszcze połowy gry za sobą, rozumiecie to? Nie mamy jeszcze połowy gry za sobą, prawie. No prawie. Jeszcze nam zostały dwa poziomy. No jak przejdę Living Quarters, to już można powiedzieć, że będzie połowa gry za nami już. Takimi małymi kroczkami. Tu nawet się zbieramy już małymi kroczkami do końca gry. Pierwsza seria, którą skończę. I będzie napisane zakończone. Tak, na końcu. Dobra. Godzina 11 coś. Nie mogę sprawdzić na zegar, bo nie tyka, bo mi się skończyły baterie. No. Jezus Maria! Spadaj! No Jezus! No. Przestawiły nam się te walce, czy co to jest? O Jezu, jest. Już jesteśmy prawie na końcu tego poziomu. Obym nie spartolił tutaj sprawy. Nie zepsuł nic. Jump. Sprawdzimy na główkę, czy się da. Woohoo! To było fajne! O nie, nie lubię tego pomieszczenia. Nie, ja się go zawsze boję. O Jezus. <laughs> Jakie to jest straszne. Wow. Jeszcze ta muzyka.
Dobra, weź zanurkuj, będzie lepiej. O, nie słychać. O nie, słychać znowu. O Jezus! Jak ja się boję! Nawet jak jest rano. A dlatego nagrywam kolejny raz ten odcinek drugi. Ponieważ mi się zepsuła. Tak. Zepsuło mi się nagranie, bo nie nagrywałem. Trzeci raz już ten odcinek nagrywam. Mam nadzieję, że teraz mi się uda wreszcie. O. Tak, dobra. Musimy teraz iść w jedno miejsce. Tutaj. Teraz już wam nie będę udawał. Bo to było wczoraj w sumie to niektóre rzeczy. Nie mogę zapamiętać od razu. Tak, mamy dźwignię. O, to jest czasówka, więc trzeba się pospieszyć. O, Jezu! Co to było? Ha! To teraz do przodu. O, flary. No, mamy dźwignię. No. Otworzyło nam się. Teraz pójdziemy sobie po złoty ten smoczka. Po złotego. Fajne rzeczy wreszcie dostaniemy. Nasz wymarzony. To, co dostaliśmy w pierwszym poziomie. Tak. Ale nam zabrali. Na końcu, przy trzecim smoczku to. Powiem, że wam to, że to dostaniemy. Dobra. O, tędy, tak? O. No. Trochę się walnąłem. O nie, rekin! Brzydki rekin. W sumie ładny. Takie brzydkie to on nie jest. O nie! O, kolejny. Nara. Szukamy dziury. Tu jest dziura. Zapalę wam flarę. Wyłaź stąd! I tu mamy nasz wymarzony smoczek. No i dostaliśmy właśnie granatnik i naboje do granatnika. Wow! Jakie on ma kły! Jeszcze tu są dwa rekiny najlepiej. Może jeszcze dwa dodajcie. Gdzie tu jest coś? Tu! Jak się wtopiło w tło. Szybko! Ła! Rybki! Tak, rybki, dosłownie rybki. A rybki małe, ale gryzą okropnie.
Nie wiem, czy pogoda jest taka ładna. I patrzcie, da. Pom, para, para, pa, pa. Tak. Okej. Dobra. No i po flarze. Mamy klucz. Gdzie ja idę? W ogóle whatever. Whatever. Wow!